Cześć, witajcie w kolejnym. Niedawna początek. Troszkę mnie tutaj zainspirowała, żeby przeszukać swoje stare szafki z grami, zobaczyć, co tam w nich leży. I okazało się, którejś z nich jest kultowa gra Warcraft 2. Żeby było śmieszniej, po prostu w przeciwieństwie do wielu nowszych produkcji, ta właśnie stara, niepozorna gierka po prostu działa pod Windowsem 10. I to bez żadnych emulatorów ani tutaj usprawniaczy typu wersja z Goga, tylko po prostu zwykła stara płytka, którą kupiłem kiedyś tam w CD Action. No po prostu odpala się pod Windowsem 10, jestem z tego powodu. Co ciekawe, narzędzie do nagrywania, z którego tam nie rozpoznaję tej gry, żeby było śmieszniej, po prostu żeby tutaj zgrywać ała. Czy jesteś w stanie go zniszczyć? Bij go! Oh yeah! Take that, Hawkeye. Dobra, na razie wróć z powrotem. Czego w ogóle ta gra ode mnie chce? Scenario objectives. Build shipyard. Build 4 oil platforms. Okej, czyli po prostu mamy tutaj trochę zabawy. No i w związku z tym postanowiłem sobie właśnie troszkę pogierczyć właśnie Warcrafta dwójkę, ponieważ nie mam Warcrafta trójki, bo cena cyfrowego egzemplarza jest horrendalnie droga. Bo cena cyfrowego egzemplarza jest strasznie, strasznie droga. Niestety, a pudełkowej wersji też mi się nie chce szukać, więc po prostu... No a tutaj Warcrafta 2 mam starą, starą płytkę, po prostu jeszcze chyba sprzed ponad 10 lat dodawam do setnego numeru CD Action. Numeru, do którego mam ogromny sentyment, ponieważ znalazło się tam wiele bardzo przydatnych informacji, które jej pracy magisterskiej. Też były te piękne czasy, kiedy to w CD Action po prostu numerów okolicznościowych pojawiały się po prostu przydatne informacje, a nie to jak w tym na przykład najnowszym numerze okolicznościowym, że tam było bodajże lista tam z gier, no po prostu przegięcie pały. <clears throat> No ale dobra, mieliśmy tutaj mówić o Warcrafcie. No powiem szczerze, jakiś tam wielkim fanem Warcrafta nie jestem. Aczkolwiek no podoba mi się stylistyka tej gry, a no podoba mi się, nie wiem, jej humor, podoba mi się to, jak orki są tutaj narysowane.
Ogólnie, no fajna jest ta gra, jakby patrzeć pod wieloma względami. Dlatego też postanowiłem sobie, że dam tej grze trochę szansy. Nie wiem, czy będę to nagrywał, więc raz, czy to w ogóle ma sens, czy jest zapotrzebowanie na taki gameplay w dzisiejszych czasach. Też może akurat, bo w końcu premiera ostatniego Warcrafta, no troszkę nam tutaj przypomniała, że że marka Warcraft to tam nie tylko gra MMO, ale też coś innego i a też właśnie stare, klasyczne RTS-y. O, zobaczcie, że w grze po prostu te orki i ludzie, no właściwie byli tacy bardzo wyrównani, trochę aż za bardzo. <laughs> Do tego stopnia sposób, że te postaci zabijają się nawzajem, tak? Że żeby wygrać, po prostu zawsze musimy mieć przewagę liczebną. Jeżeli po prostu to będzie pojedynek 1 na 1, tego samego powiedzmy typu jednostki, no to wtedy one się zabiją. Natomiast no w filmie no tutaj różnica między siłą orka a siłą była ogromna, że tam właściwie pojedynczy ludzie no nie mieli z tymi orkami większych szans. Oczywiście chyba, że ktoś był bohaterem zupełnie przez przypadek. Okej, miałem tutaj zbudować stocznię, tylko że no w sumie to nie widzę tej stoczni na horyzoncie. Dobra, to zbudujmy może tartak. O Boże, gdzie ja ten tartak zbudowałem? Nie, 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 stop. Tartak to może niech powstanie gdzieś bliżej drewna. Tartak, tak, chyba tak. To buduj go gdzieś tutaj. Sorry, że so późno skończyłem. Sam nie do końca wiem, co tutaj się dzieje. Poszedłbym na zwiat, to trafię tutaj na jakieś siły ludzi i po prostu już będzie po mnie. A, no to, żebym się nazwiedzał, rzeczywiście. Warcraft 2 wyszedł w czasach, kiedy mapy do RTS-u były no, niezbyt duże. Więc tutaj tak na upartego nawet nie mam co zwiedzać. No ale zobaczmy. O matko. Nie zabijajcie moich wszystkich orków. O matko. Giń, giń, Mendo. O nie. Teraz to uciekamy. Nie ma.
Mam nadzieję, że nie będziesz mnie gonić do samej bazy. Oczywiście, że będziesz, ty mały skurwielu. No i przypłaciłeś to życie, madafaka. Matko, przydałby się jakiś healer, lekarz, tutaj cokolwiek. To co? Ilu? Build advanced structure. O, jest, jest i shipyard. Oh yeah. Buduj. Tak widzę, że musiałem mieć ten... Chyba musiałem mieć tartak, żeby właśnie mieć stocznię, albo po prostu mnie się coś pomieszało. Dobra, nieważne. Okej. Budujmy trolla. Troll jest fajny. Zobaczcie, że tutaj niestety nie ma kolejkowania rozkazów i to jest trochę szkoda, bo no trochę jednak tutaj utrudnia po prostu budowę, znaczy szkolenie większej grupy tutaj jednostek. Dobra, sobie was tutaj, zrobię z was grupę uderzeniową. A co zaś do samego filmu, no powiem szczerze, oglądałem i okazało się, że no nie jest aż tak słaby, jak wielu ludzi na niego narzekało. W sumie całkiem fajny był. Efekty specjalne były spoko. Byłoby się jakiś wad, na pewno naiwna fabuła. To, że nie wszystkie wątki tam były wyjaśniane. Że niektóre wydarzenia po prostu następywały jedno po sobie i trochę nie było za bardzo wiadomo, dlaczego dani bohaterowie postępują w taki, a nie inny sposób. No, aktorska wiadomo, tak trochę na poziomie jakiegoś, nie wiem, filmu telewizyjnego ze stajni sci-fi, a nie jakiegoś porządnego kina. No i tam strasznie, strasznie dziwne, nie potrafię wytłumaczyć. No ale mimo wszystko udało się autorom stworzyć jakieś takie fajne. No to jest ogólnie kolejny film z jakąś tam bitwą, powiedzmy, w tle fabularnym, gdzie no tak naprawdę tej bitwy <laughs> dużo nie ma. Bo tam w całym filmie tak naprawdę były bitwy takie powiedzmy większe i no i to tyle, nie? Tutaj człowiek się jednak nastawiał na ten film, a tu no nie, no tam raptem dwie sceny, po prostu jak się nie napatrzysz za pierwszym razem, to już się nie napatrzysz, nie?
No ale no. Ogólnie jeżeli ktoś tam jest powiedzmy fanem Warcrafta, to powinien się na tym filmie dobrze bawić. Jeżeli natomiast nie darzycie tą marką jakichś większych sentymentów, to myślę, że jak najbardziej można sobie ten film odpuścić i jednak można sobie obejrzeć, powiedzmy,
Work complete. Your command, master.
jak to ten lepszy film, tak, na ten orków. Okej. Potrzebuję 450 drewna, żeby zbudować tutaj platformę naftową. W międzyczasie. W sumie nie wiem, po co mi te jednostki, bo tak naprawdę to jest jedna z misji szkoleniowych, więc tutaj moim celem jest tylko i wyłącznie budowa tych właśnie szybów naftowych, powiedzmy, namorskich.
Start building ship. Ark. You're the captain. Ahoy! Ahoy! You're the captain.
Ty, to jest następna kopalnia złota. Dobrze wiedzieć. Co taki smutny? Idź, wydobywaj złoto. No.
Loktar. Zug Zug.
I wiecie, co tutaj jest jeszcze fajnego? Już wam tutaj powiem. Otóż w starych RTS-ach można było przyspieszać upływ czasu i to jest super w takich momentach jak ten, bo można tutaj po prostu przyspieszyć upływ czasu, dzięki temu wydobywanie surowców tak biega znacznie szybciej, dużo sprawniej. To jest jak najbardziej fajne. Tego nie ten ekran i potem mówiłem, że nudna gra. <laughs> Z nami. O, zbuduję sobie Ship Destroyera. Ship Destroyer. Co jeszcze z tym filmem? No ogólnie na pewno jeśli chodzi o film Warcraft, tutaj bardzo fajnie wypadły efekty specjalne, zwłaszcza efekty czarów. No to autorzy po prostu poszli w tą stylistykę. I dlatego te czary to takie strasznie takie kolorowe, nie? Takie efekciarskie. Jeżeli lubicie tego typu sprawy, to na pewno wam się tutaj stylistyka, to że po prostu te czary tak ślicznie wyglądają. Okej.
Start building ship.
Ogólnie to, co mi się w tym filmie, jedyna rzecz, która mi się tak nabyła, o bardzo naiwne takie, powiedzmy, zwroty akcji.
You're the captain.
Zwłaszcza pod koniec, tam jest taki zwrot akcji, jest taki no naprawdę strasznie dziwny. Ja to tak oglądałem, się zastanawiałem, no Co tutaj... Więc autorzy tutaj tak naprawdę mieli na myśli? Właśnie konstruując fabułę właśnie w taki, a nie inny sposób. Co bohaterowie mieli po prostu osiągnąć, postępując w ten sposób. No ale wiadomo, no kino popcornowe rządzi się swoimi zasadami, a tutaj podstawowa zasada to nie musisz rozumieć, wystarczy, że będziesz oglądał fajne obrazki. <clears throat> Ale jeśli przymkniemy oko na fabułę, na takie niezbyt ciekawe postacie, to wówczas okaże się, że film dostarcza jakiejś tam rozrywki. Warto obejrzeć, zwłaszcza jeśli tam macie okazję obejrzeć w kinie. Ewentualnie zaczekajcie, aż wyjdzie wersja na Blu-ray, po prostu obejrzyjcie sobie na wielkim telewizorze, po to, by nacieszyć oczy pięknymi efektami specjalnymi. No to wtedy <clears throat> jak najbardziej to ma sens. Not enough drewno. Jaka szkoda. Co sobie trolla. I teraz tak. Wypłyńmy tutaj na głębię tą moją dumną armadą i zobaczmy, czy tutaj gdzieś są złoża ropy naftowej. Zabawmy się w Amerykę. Oh yeah, daj. Okej. Ogólnie tak, zrobię sobie tutaj taki... Okej, to powiedzmy, że jakiś tam mały zwiat mamy za sobą. Wiąże paru. <clears throat> No też to, co zauważyłem, to zasadniczo jakieś umiejętności specjalne. Trochę mało tutaj jest opcji taktycznych, tak, że po prostu jeżeli chcesz pokonać wroga, to po prostu musisz go zaskoczyć większą tutaj liczebnością. Tak. Okej. Zróbmy sobie orka. W sumie te jednostki. Niech sobie będą, to będzie oddział numer 1.
Dobra. Zróbmy jeszcze jedne. Zróbmy jeszcze jeden stateczek bojowy i wtedy już będę spokojny, że no na pewno po prostu damy radę.
Done building ship.
Będę jeszcze spokojniejszy, jak po prostu zrobię save'a. Replace, niech będzie. W sumie to nie wiem, po co ja się tak cykam, przecież to w sumie to jest jeszcze misja szkoleniowa tak naprawdę, więc tutaj pewnie raczej nawet ja bym strasznie lamił, to i tak by mi się tutaj nic nie stało. Płyńcie tutaj. I ty też tam płyń. Dobra.
Done building ship. You're the captain.
Ty stań tutaj i fajnie wyglądaj.
I would love to.
Jeszcze zrobię, bo nie mam farm. <clears throat> Dobra, trochę.
Yes, Captain. Yes, Captain.
Jeszcze trochę.
Yes, Captain. Yes, Captain. Ahoy!
Dobra. Rób platformę.
Ahoy!
To jest ta kolejna fajna sztuczka, czyli trochę sobie teraz spowolnimy czas, żebym sobie ogarniał, o co chodzi.
I would love
Też mogłem to zrobić może trochę wcześniej. Okej, teraz bombardujemy. Banc, banc, banc.
I would love to. Arg. I would love to. Arg.
Kurde, jesteście statkami, tak? I rozwala was łucznik. Matko boska.
Arg. You're the captain.
Oh yeah. Wierzę, że to był headshot.
Ahoy! Ahoy! We're being attacked! I would love to. Ahoy!
To może trochę jednak przyspieszę, bo <laughs> za długo to trwa.
I would love to. Ahoy! You're the captain. You're the captain. I would love to. You're the captain.
O Boże. <laughs> Ile by to trwało na normalnej szybkości, nie? Matko boska. Co się dzieje? Albo tutaj. Jaka to jest prędkość gry? Ej.
You're the captain.
Co tak spod dna patrzysz? No, rąb następne drewno.
Że jednak w tych nowszych RTS-ach to jest fajne, że te jednostki są tak... Na przykład widzą, że skończyło się źródło surowców, no to idą no, szukać kolejnego, tak. No ale no, dajmy sobie spokój, tak, to jest tylko stara gra, nie? Wiadomo, że tutaj nie będzie usprawnień z jakichś nowszych. O matko, form. Okej. Fajna misja, nie? A zobaczcie, ogień nawet ładnie wygląda.
Yes, Captain. Ahoy!
Okej. Zniszczymy farmę. A nie zniszczymy, bo niestety nie mam zasięgu. Niszcz, niszcz, niszcz.
I would love to.
Oh yeah, idziesz na dno, motherfucker. I ty też. Gangsta Orcs. Tak, niszcz stocznię, niszcz stocznię.
You're the captain. I would love to. I would love to. I would love to. I would love to. You're the captain. You're the captain. Ahoy! I would love being attacked. I would love to.
To jeszcze trochę potrwa z tego, co widzę.
Ahoy! Ahoy! I would love to. Ahoy!
U was słychać?
You're the captain. You're the captain.
To mówicie, że w mojej dramie z typowym Mariuszem stoicie po stronie typowego Mariusza, tak? W sumie to wam się nie dziwię, ale... Bo jeszcze nie znacie całej prawdy tego, jak wielką lamą jest typowy Mariusz. Aczkolwiek polecam ten jego filmik, tam mówi, jak zainstalować patcha, ale mu typowy Mariusz po prostu ocalił życie, po prostu publikując tamten filmik. Brawo, typowy Mariuszu. Okej. Ty płyń tutaj, a ty płyń tutaj. Mam nadzieję, nie zgubisz. Ha, na pewno, już się zgubiłeś. <laughs> Okej, zobaczmy, jak to wygląda. Dobra.
Czyli tutaj nasze po prostu dzielne oil tankery płynie po morzu, nie zostawiając ani śladu, bo grafika jest za biedna. I teraz tak, buduj stocznię. Dobra. O, wiedziałem, że tam jest coś fajnego. <clears throat> Okej. Ty też buduj legendy Solidarności. Okej. Teraz płyńcie, płyńcie tam, gdzie jeszcze żaden ork nigdy nie dopłynął. Swoją drogą to orki jakoś nigdy mi się nie kojarzyły z korsarstwem, no ale spokojnie. Jeszcze jedna platforma tutaj do wydobycia. Widzę, że drzewa się kończą. Tak, jestem jak ten Sauron, mam Mind of Metal. Okej. Tu się jeszcze buduje z tego co widzę. To jest zbudowane. To się jeszcze buduje. I teraz tak, scenario objective build shipyard. Build 4 oil platforms. No dobra, czyli chyba wygląda na to, że zaraz będzie koniec misji. W takim razie tutaj nasza załoga G niech wraca świętować. Tutaj koledzy już rozpalają grilla. Jeszcze po prostu, żeby dopełnić tutaj naszego zwycięstwa, to zajmijmy kopalnię. Oh yeah. Oh yeah. This is our. This is so our. Jej, zwyciężyłem, tak się cieszę, po prostu. Dziękuję mojej mamie, mojej babci, mojemu tacie, mojej siostrze, wszystkim innym. Cieszę się. Aż z tej całej radości po prostu zrobię save'a na czwórce. Jak się bawić, to się bawić. Wiktory. Czyli ja gram teraz Black Rocker Lanem. Yeah. I podbiłem Nation of Azeroth. <clears throat> Wsłuchajcie się w ten głos. So epic.
Now that the Armada is well supplied with the precious black substance that your tankers have amassed, Doomhammer feels it is time to make a gruesome example of Hillsbrad. With the aid of new foundry sites that allow you to construct more advanced ships, you may build transports to deliver your forces across the channel to the cowering human settlement.
Leave no one alive. Jestem taki nikczemny.
All who oppose the Horde must be taught a harsh lesson. Leave no one alive.
No dobra, nie powinienem tego zaczynać w ten sposób. Okej, czyli po prostu zaczynam od zbudowania farmy i od save'a. No i widzimy się w następnym odcinku. No to cześć, papa.
Loktar.